Siema, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o układzie dolotowym. Oczywiście Skoda na kanale. Znowu. Trudno. Jedziemy dalej z tematem. Czyli układ dolotowy. Mnie spotkały dwie usterki układu dolotowego i dzisiaj postaram się o nich powiedzieć. Jakie one były, jakie są objawy tych usterek. No i jak to, że tak powiem, naprawić. No. Naprawy są bardzo proste. No głównie to są dziury w układach dolotowych. Tak naprawdę nie ma się czym stresować. Proste wymiany, no chyba że przyszłoby tu wymieniać intercooler, ale to też jest, tak jak widzicie na filmiku, przy wymianie chłodnicy w Skodzie, potem dostajemy się do intercoolera. Także zaczniemy od początku. Mnie spotkały dwie usterki układu dolotowego. Mam tutaj wąż, jeszcze wam pokażę. To jest do tej drugiej. Dobra, pierwsza była taka, że wypiął mi się wąż całkiem. Tak jak widzicie, to jest kupiony wąż używany. Po prostu zjechały się te ząbki, tak? I wypinał się. Jak zachowywał się samochód? Brak mocy, dymienie i tak naprawdę trójka, czwórka. Miałem do przejechania dystans jakiś 2 kilometrów. No ledwo co. Samochód ledwo co jechał, wiadomo. Dostaje ślepe powietrze i dym. 40 na godzinę jakoś dojechałem. Druga usterka, która zdarzyła mi się teraz, dlatego postanowiłem nakręcić ten filmik. Jest to dziura w układzie dolotowym. Już tu mam wąż wyjęty. Zobaczcie. Dziura na dwa palce. Tutaj trochę było inaczej. Trochę miałem dalej, także widzicie, załatałem sobie to taśmo na bieżąco. Ale po czym poznałem, że to jest raczej, chociaż ostatnio była regenerowana tutaj turbina w dwójce w Skodzie. Nie nagrywałem o tym filmików, bo to była <laughs> szybka akcja. I od razu moja myśl padła, że to nie turbina, tylko może gdzieś ta uszczelka pod kolektorem.
No ale objawy były takie, że świst. Pierwszy to był świst, uczucie takiego właśnie, takiej dziury, gdzie lewe powietrze dostaje. Gaz w podłogę, nagle jest, że tak powiem, zassanie powietrza i czarna chmura dymu. Jeździłem z tym trochę, potem to załatałem od razu, bo zrobiło się lepiej, ale i tak to nie wytrzymało. Więc rura jest kupiona nowa. Czyli tak, świst, dymienie cały czas, tak naprawdę przy jechaniu wciskanie gazu, samochód, wskazówka idzie, nagle jest spadek mocy i puszcza, że tak powiem, dym. No. Puszcza dym. Oczywiście zapalił się po przejechaniu kilku kilometrów check engine, bo jednak te powietrze lewe się dostawało. Teraz po załataniu tego zgasł, ale po dojechaniu do domu kupiłem nowy przewód. Zobaczcie. Oczywiście oryginał, tylko używany, no bo wydało mi się to lepszym rozwiązaniem. Poczytałem dużo o zamiennikach, że no po prostu nie pasują. No wiadomo, używka nie będzie też już trochę przejechana. Widać, że tu ząbki są trochę cofnięte. Mam nadzieję, że to będzie ok. Jeszcze opowiem mniej więcej, jak to przy montażu. Wiadomo, taka rura to jest montaż nie jest skomplikowany. Ja już sobie tu trochę wyczyściłem. Pamiętajcie, żeby sobie tu ładnie obczyścić, żeby tu nic nie wchodziło. Jakimś odtłuszczaczem otłuścić delikatnie, żeby dobrze się zapięły. To jest najważniejsze. Ten pierwszy przypadek to był tutaj, ten wąż mi się wypiął wtedy. A teraz tutaj jest ten wąż i tu jest dziura. I tu jest z niego dziura. Żeby tu ładnie wszystko wyczyścić. Bo tak wiadomo, o, ta spinka się tak zapina. Spinka się zapina. O, i ten wąż i blokuje. To była ta dziura z tej strony. Postaram się wam, myślę, jeszcze może wrzucić zetki, jak to wygląda w składzie dwójcy układ dolotowy. Wiadomo, ten wąż idzie tutaj.
Jeden. Tam do turbo. I drugi idzie tutaj. Postaram się wam jeszcze wrzucić na koniec tutaj jak zetki, jak wygląda ten układ dolotowy. No i tyle. Prosta wymiana, nie ma co się stresować. Tak naprawdę jeszcze z jednym z objawów może być, no wiadomo, jak dymi, to większe spalanie jest. Taka prosta wymiana, mam nadzieję, że trochę nakreśliłem taki temat dziury w układzie dolotowym. Na moim przypadku, tak jak widzicie, teraz pokażę, no dziura na dwa palce, ale Skoda zreanimowana, kupiony nowy przewód. Także zapraszam do kolejnego filmiku. Trzymajcie się, hej!